Panie kapitanie Stanisławie, drodzy Państwo, miałem nie zabierać dzisiaj tu głosu, ale po takim wystąpieniu, po takim zaszczycie, jaki mnie tu dzisiaj spotkał, takie podziękowania jestem zobowiązany do Państwa kilka słów powiedzieć. Przede wszystkim cieszę się, że ta Wisła, która dzieli powiat płocki na dwie części, jest najpiękniejszą rzeką, o jakiej marzyliśmy i jaką mamy. I to uwieczniają tacy ludzie jak pan Stanisław, bo mimo że jest niewielkiego wzrostu, ale dla nas jest bardzo wielkim człowiekiem. Mazowsze Płockie ma dużo ludzi bardzo znaczących, bardzo mądrych, a przede wszystkim pracowitych. My jako samorządowcy cenimy właśnie ten kunszt, ale także to ciężką, wytrwałą pracę i myślę, że ten drobiazg, jaki żeśmy uczynili, żeby pomóc w wydaniu tej książki, w budżecie powiatu nie zachwieje powiatem. Natomiast jest to udokumentowanie pewnej historii, ale także danie przesłania pewnego, że ta Wisła będzie nam potrzebna, że ta Wisła robi się martwa, że ta Wisła nie ma wody. I teraz porównajmy to, co było, z tym, co my robimy z tą Wisłą. Jest to dla nas pewne wyzwanie i chciałbym, żeby takich panów Stanisławów narodziło się w tych czasach jak najwięcej, żeby o tą rzekę dbali. Dziękuję serdecznie panie Stanisławie, dziękuję Państwu za to, żeście tak licznie przybyli na promocję tej książki, ponieważ wszystko tworzą ludzie. Najlepsza książka może być, ale nie, jak nie będzie czytana, nie będzie przez ludzi otwierana, nie będzie nic znaczyła. Najważniejsze jest to, co w tej książce, żeby ta książka była żywa, żebyśmy ją czytali i te wszystkie wnioski, jakie tam są zapisane, wyciągali i wdrażali w życie. Dziękuję serdecznie Państwu, Panu, Panu Stanisławowi.